Witajcie kochani w kolejnym przekazie od istot archanielskich. Pod każdym piórkiem kryje się inny archanioł ze swoim przekazem. Poczujcie, które piórko Wam rezonuje, które Was przyciąga i zatem idźcie. I jeżeli oba piórka Was interesują i są dla Was ciekawe, to wysłuchajcie obu. Jeżeli tylko jedno, to jedno, a jeżeli w kolejności któreś jest jakby bardziej przyciągające, a drugie troszeczkę mniej, ale również, to odsłuchajcie przekazu dokładnie w takiej kolejności, w jakiej czujecie. I jedno słowo, jeżeli padną tutaj jakiekolwiek informacje dotyczące przyszłości, to pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie wgląd w potencjał energetyczny na chwilę obecną. Co to znaczy? To znaczy, że nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości, nic nie jest wyryte w kamieniu, a to jest tylko informacja, że coś się może wydarzyć, jeżeli zostanie sytuacja taka, jaka jest. Jeżeli zmienicie cokolwiek, to wizja też może się zmienić, bo zmienicie wtedy linię czasu. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyście o tym wiedzieli. No i lecimy. Jeszcze tylko, jeszcze to miałam powiedzieć. Jesteśmy w energii zbiorowej. Jest to czytanie kolektywne, więc nie zawsze wszystko może Wam rezonować. Bierzcie to, co Wam rezonuje, co czujecie, że jest o Was i do Was, a jeżeli czegoś nie czujecie, to zostawcie. To znaczy, że to jest dla kogoś innego. I lecimy z przekazem, bo tutaj już tupią nogami, szumią skrzydłami i mówią adrem, adrem. No to lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was przekaz od Archanioła Rafaela. Archanioł Rafael jest nadwornym niebiańskim uzdrowicielem wielu aspektów. Aspektów ciała i aspektów duszy. I dzisiaj do Was mówi tak. To, co odczuwacie na poziomie ciała, jest wyłącznie komunikatem tego, co nie wybrzmiało na poziomie umysłu, na poziomie emocji i na poziomie serca. Na poziomie emocji. Czyli ten poziom emocji, umysłu to jest bardziej jak to odbieracie, jak to rozumiecie, a na poziomie serca to jest to, co czujecie. I ma to ogromny sens, ponieważ Może być tak, że coś się wydarzyło w Waszym życiu i macie jakieś emocje w związku z tym wydarzeniem, natomiast rozumowo tłumaczycie sobie tą sytuację, jakby, nie wiem, czy umniejszając emocjom, może niekoniecznie umniejszając, ale spychając je na drugi plan i tłumacząc sobie różne rzeczy. I teraz na poziomie ciała mogą wychodzić Wam jakieś bóle, jakieś inne dolegliwości, które możemy postrzegać po prostu jako chorobę albo jako zdarzenie typu złamany palec, skaleczona ręka, oparzona noga. To wszystko jest komunikatem. I dzisiaj Rafael bardzo, bardzo wyraźnie chce Wam to powiedzieć. Wszystko, co odczuwacie na poziomie ciała, na chwilę obecną, jest komunikatem niewybrzmiałych emocji, które zagnieździły się w zdarzeniu, w sensie na podstawie jakiegoś zdarzenia, które to zdarzenie już sobie wytłumaczyliście. I może tak być na przykład, że zastanówcie się teraz, przeskanujcie sobie swoje ciało. Zatrzymajcie się nad tym, co pojawiło się w waszej głowie teraz, bo być może jest właśnie tak, że było jakieś zdarzenie, które uznaliście za przepracowane. Uznaliście, że to już było, to jest zrobione i już nie chcecie się nad tym pochylać, bo już tyle pracy i czasu i emocji w to zainwestowaliście, że ileż można. Ale Rafael mówi Wam dzisiaj, jednak wróć do tego. Jednak zrób coś jeszcze. Wszystko, co do tej pory zostało w tej kwestii zrobione, było zrobione bardzo dobrze, w 100%. I tak jak na tamten moment zostało to przepracowane, zostało przepracowane na tamten moment w 100%. Ale dzisiaj Rafael mówi Wam, jest jeszcze kolejna warstwa. I do tej kolejnej warstwy warto sobie usiąść, warto może przeanalizować ją jeszcze raz pod innym kątem i może warto, może chcecie przejść ten sam proces, użyć tych samych narzędzi.
Od nowa, po prostu. Tylko ważne jest, żebyście zanim do tego podejdziecie, i to Rafael bardzo tutaj z wielkim wykrzyknikiem mówi, najpierw rozpuść opór, najpierw rozpuść frustrację, rozpuść focha, którego teraz możesz czuć, no, bo serio widzę, <laughs> jak tupiecie nogą. Może nie każdy, podkreślam to, co było powiedziane we wstępie, to jest czytanie zbiorowe. Natomiast <laughs> widzę, że niektórzy z Was przynajmniej po prostu tupią nogą i robią takie foch, nie będę, już to zrobiłam, już było i nie. <laughs> Dosłownie. W porządku, masz do tego prawo. Nie ma sprawy. Tylko pamiętaj, utykając na fochu, utykasz na fochu. Nie idziesz dalej z procesem. A idąc dalej z procesem, idziesz dalej z procesem. Jakby sprowadźmy to do faktów. I to jest ani dobre, ani złe. I pamiętajcie, że to, co teraz powiedział Rafael, nie oznacza, że źle zrobiliście to, co robiliście do tej pory. Nie. Zrobiliście wszystko tak, jak miało być zrobione. Po prostu jest kolejna warstwa. A ujawnia się Wam teraz, dlatego że teraz jesteście gotowi i teraz macie taki poziom świadomości, energii i tak jesteście wyposażeni w narzędzia do uwalniania tych rzeczy, że świetnie sobie teraz poradzicie. Wcześniej po prostu nie było opcji. Teraz macie najlepsze warunki do tego. I wspaniale, i skorzystajcie z tego. Bardzo Wam kibicuję. Wiem, że może być to i zablokowane taką, może frustracją właśnie, może to jest dobre słowo, frustracją i takim ajrolem, no boż ileż można po prostu grzebać się w jednym, tak? No znowu, pytanie jest takie, czy chcesz się grzebać do skutku, czy chcesz tkwić w tym, nie grzebiąc. <laughs> I tyle. I jakby to jest zero-jedynka. Natomiast Rafael jest tutaj z Wami i mówi: okej, jestem, pomogę, tylko się do mnie zwróć. I czuję, że u Was, przynajmniej u niektórych z Was, dobrym rozwiązaniem będzie podziałanie na poziomie ciała, w sensie na poziomie umysłu, rozpuszczania emocji i takiej pracy niematerialnej, tak to ujmijmy, okej, jak najbardziej, ale coś na poziomie ciała, może jakaś akupresura, może tre, może masaż, coś, co fizycznie na wasze ciało będzie oddziaływać, wiecie, może po prostu najzwyklejsza w świecie rehabilitacja. Ale u części z Was takie fizyczne działanie na punkty, które bolą, będzie bardzo dobroczynne. I dlatego właśnie Rafael przychodzi do Was z tym komunikatem, bo on działa również bardzo mocno na poziomie ciała. Nawet jeżeli podziałaniem na poziomie ciała byłoby pójście na spacer albo wskoczenie na rowerek stacjonarny. Nie ma sprawy. To też jest działanie na poziomie ciała. Niekoniecznie właśnie masaż. Chociaż bardzo czuję, wiecie, bardzo czuję punktowe rzeczy. Masaż, akupresurę, może akupunktura dla niektórych, ale może bańki na przykład. Takie punktowe na ciele. <laughs> Po prostu tyle Wam tutaj zostawię. I przyszedł tutaj teraz też Gabriel i mówi, że w porządku jest mieć... Gabriel z kolei jest takim nadwornym psychologiem. I mówi, że w porządku jest mieć bieżące emocje w stosunku do przeszłej sytuacji. To też jest bardzo ważny komunikat, bo może do uwolnienia, może ta kolejna warstwa jest właśnie taka, że zrobiliście coś kiedyś, na tyle, na ile zrobiliście, zrobiliście bardzo dobrze, ale może jeszcze macie w stosunku do tej sytuacji coś z pozycji bieżącej. Pamiętajcie, że absolutne uwolnienie się od jakiegoś zdarzenia papierkiem lakmusowym do tego jest powrót w myślach do tego zdarzenia i obserwacja tego, co czujecie. Jeżeli przyglądacie się jakiejś sytuacji, która była trudna z przeszłości i oglądacie to jak klasówkę z geografii z 5. klasy podstawówki, Z której dostaliście jedynkę. I to była klasówka, która na przykład zaważyła na waszej ocenie końcowej. Albo czy zdaliście, czy nie zdaliście do następnej klasy. Czyli ważna klasówka. I dzisiaj oglądacie to <laughs> i kurczę, ni ziębi, ni chłodzi. Po prostu, kurde, ale to było wtedy mocne. A teraz dokładnie, tylko tyle. To jest stan, do którego dążycie. I teraz z bieżących emocji możecie mieć na przykład no i co z tego, że wtedy musiałam się nauczyć, kurczę, jak powstają jeziora rynnowe. Albo co z tego, że co mi dzisiaj po cechach obrazu kresowego na przykład. Okej. Dzisiaj nie jest to życiowa wiedza, wtedy trzeba było się po prostu tego wyuczyć. I możecie mieć takie emocje na zasadzie na chusteczkę. Po prostu to jest beznadzieja. Na przykład. Albo wręcz przeciwnie. To znaczy, jeżeli będziecie mieli bardzo impuls, że o kurczę, zrobiłam z tego swoją pasję i uwielbiam stalaktyty, ekstra, <laughs> przybijam piątkę, ale jakby pozytywne emocje nie konfliktują, prawda? Więc to pamiętajmy o tym. Natomiast jeżeli macie coś na zasadzie, to jest bardzo, bardzo przykładowe, tak? Coś na zasadzie zwątpienia, poczucia beznadziei, poczucia straconego czasu i macie to z pozycji dzisiaj na wydarzenie z przeszłości, to to dzisiaj też trzeba uwolnić. I można się tym bardzo skutecznie zająć i przyniesie Wam to bardzo duże efekty. I ponieważ przychodzi tu Rafael, to efekty będziecie mieli widoczne w postaci ulgi na ciele. To jest czysta psychosomatyka. Oczywiście nie zastępuje to porady lekarskiej, mówię to pro forma, nie zastępuje to porady lekarskiej i zawsze dobrze zrobić sobie medyczny check-up. Natomiast warto też połączyć to z podejściem psychosomatycznym. I Rafael Was przytula i Gabriel Was przytula i mówi: masz prawo do każdej emocji. Masz prawo do sprzecznych emocji. Możesz czuć, że coś jest bardzo gorące i bardzo zimne jednocześnie i parzyć może i lód, i gorąc.
I to jest chyba jakaś bardzo ważna informacja dla części z Was, bo bardzo jest to mocno podkreślone. Daj sobie prawo do sprzecznych emocji i może wiecie co, może jest tak, że nie zauważacie, albo nie, właśnie nie pozwalacie sobie, albo w jakikolwiek sposób umniejszacie, no hej, jak już czuję tutaj gorące, to no przecież nie będę czuć też zimnego. No hello, właśnie, że możesz. Właśnie możesz powiedzieć, tak, to jest i gorące, i zimne. Jednocześnie. Na logikę to się wyklucza. W energiach, w emocjach absolutnie nie. Coś może być dla Ciebie obrzydliwe, a jednocześnie może być mega fascynujące. I nie idzie to ani w fetysz, ani w dewiację, ani w inne dziwne rzeczy. To po prostu takie jest i tyle. I teraz uwolnij sobie i gorące, i zimne. Po prostu. Więc może dlatego macie jakiś objaw psychosomatyczny, bo zakleszczyło się, jakby zakleszczyło, utknęło i nie zostało uwolnione właśnie ta sprzeczność. I pewnie dlatego właśnie jest tu Gabriel. Dobra. Jeszcze jedna karta. O, proszę bardzo. Poranne afirmacje. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Słuchajcie, to jest bardzo ważny przekaz. Pamiętajcie, że energia podąża za uwagą. Niezależnie od tego, czy w sensie nie idzie to w podziale na konstruktywne, negatywne, plus, minus. Jest komunikat i tyle. Przybliżę Wam, bo może niektórzy z Was mają ochotę zobaczyć karty z bliska. Niezależnie od tego, czy Wasza uwaga idzie, ojejku, jejku, boję się, że coś się stanie, a wcale nie chcecie, żeby coś takiego się stało, to pamiętajcie, afirmujesz zawsze. I zawsze energia podąży za Twoją uwagą. Nieważne, w którą stronę patrzysz, czy w lęk, czy w radość, czy w porażkę, czy w sukces, tam pójdzie Twoja manifestacja. Więc zwracajcie uwagę, wiecie, taka higiena myśli tutaj bardzo jest ważna dla Was teraz.
Okej, no dobra, okej. Powiem Wam jeden dowcip. Bardzo w kontekście tych i właściwie nawet porannych, bo rzecz dzieje się rano. Jedzie mężczyzna tramwajem rano do pracy. Siedzi taki bidok oparty o szybę i tak sobie myśli: Boże, po prostu leje, listopad, zawierucha i zimno na dworze. Ci ludzie w tramwaju tacy szarzy, smutni i zgrzybiali. W domu co? Mieszkanie małe, żona krzyczy, dzieciaki krzyczą. Jadę do tej pracy, nie cierpię tej roboty i jeszcze tak mało mi płacą. W ogóle o! A obok stoi anioł z wielką księgą i piórem wiecznym. I to wszystko zapisuje. I tak sobie myśli, no cóż, jak dla mnie to dziwne te życzenia, ale skoro on tak chce. I z tym Was, kochani, zostawiam. I bardzo mocno Was przytulam i życzę Wam mega, mega pięknych wibracji i absolutnego, stuprocentowego i dogłębnego uwolnienia tematu, które ściskają Was na poziomie ciała. Z wdzięcznością za Was tu, za wszystkich nowych subskrybentów, za wszystkie lajki i wszystkie komentarze. Wirtualne kawki. Cudownie. Buziaki mocne, kochani, i do następnego przekazu. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz od Archanioła Zadkiela. I Zadkiel przychodzi do Was dzisiaj z dwoma tematami. Pierwszy temat to jest smutek, a drugi temat to jest żal. I pytanie jest takie: dlaczego? O co? I do kogo? Do kogo masz żal? I ponieważ poczułam naprawdę ogromny ciężar przetaczający się przez ciało, to mam takie poczucie, widzę po prostu wielgachny głaz, taki, wiecie, taki głaz, kto tam toczył głaz pod górę? Jakiś heros. Po prostu tak wielgachny głaz, którego nie wtoczysz nigdzie, bo on tak przygniótł. I ten głaz może mieć symbole różne. Może to być ten smutek i żal, które ciebie przygniatają. I po prostu czujesz się tak unieruchomiony przez to, tak w punkcie wbity w ziemię, że po prostu znikąd nijak się nie da ruszyć.
Ale może być to też symbol tego, że gdzieś tam kiedyś był żal i możecie mieć poczucie, że już minęło, ale tak naprawdę zostało po prostu zamiecione pod dywan i teraz, sorry, nie zamiecione pod dywan. To znaczy u niektórych tak, oczywiście, skoro takie słowa popłynęły tutaj, to jak najbardziej. Natomiast w większości przypadków w tej grupie Zadkiel mówi, że był żal, żal przeszedł, ale został brak zadośćuczynienia. I może to jest temat, który właśnie Was smuci w jakiś sposób. Może osoba, do której mieliście żal, może już się pogodziliście, może już w ogóle funkcjonujecie zupełnie normalnie, może wręcz staracie się o coś wspólnie, może jakieś wspólne plany macie, ale gdzieś jest w Was malutki koraliczek, dosłownie kropeleczka poczucia, że jednak nie zostało Wam coś zadośćuczynione, że nie macie rekompensaty od tej osoby. No i teraz rozwiązań jest kilka. Możecie wyraźnie zakomunikować to. Tylko dobrze by było, żebyście najpierw zastanowili się, co może być tą rekompensatą. To może być, może po raz kolejny słowo przepraszam, tylko pytanie, czy na pewno Wam to dobrze zrobi. To może być coś maciupeńkiego w formie jednego grosika na przykład. Tak mi się pokazał mi się dosłownie jeden grosik, więc może jest kwestia jakichś pożyczek pieniędzy nieoddanych, oddanych za późno, niedomówień finansowych i może jakiś symboliczny gest, ale materialny, skoro ukazał się w postaci jednej monety. A może to być zrobienie czegoś dla Was na przykład. Każdy będzie miał tutaj swoje rozwiązanie, swoją odpowiedź na to pytanie, co mogłoby być tym zadośćuczynieniem. Natomiast czuję, że to jest taka kropeczka nad i, która domknęłaby ten proces. I czuję, że to rozpuszcza też dużo smutku. Więc jeżeli odczuwacie smutek, to ten smutek jakby i tak jest jak balonik doczepiony do sznurka, a ten na końcu tego balonika, na końcu sznurka właściwie do tego balonika jest kamień, który właśnie jest tym brakiem zadośćuczynienia.
Czuję, że wśród Was są osoby, gdzie druga strona, która właśnie nie zadośćuczyniła, już nie ma szansy na to. W sensie po prostu są to osoby, które zmarły. Już. Albo są zero kontaktu i nie ma opcji. Gdybyście chcieli się skontaktować z taką osobą, która zmarła, to możemy to zrobić razem na sesji. To jest zawsze w towarzystwie Archanioła Raziela i zawsze jest to bardzo bezpieczne dla wszystkich, jakby dla obu stron. A jeżeli nie jesteście na przykład gotowi na taką rozmowę z przodkiem, to dobra, powiedziałam z przodkiem, ale bo bardzo mi wybrzmiewają rodzice po prostu, szczególnie ojciec. To moglibyście zrobić jakiś akt psychomagiczny sami dla siebie. Najpierw oczywiście zastanówcie się, co mogłoby być tym zadośćuczynieniem, a potem dajcie to sobie sami. W akcie psychomagicznym, gdzie uznajecie, że to jest zadośćuczynienie od tej drugiej strony. I pamiętajcie, że robicie to wyłącznie dla siebie. Po to, żeby Wam się podniósł poziom życia, żebyście... Bo wiecie, to Wy jesteście w tym smutku, to Wy jesteście w tym poczuciu żalu i w tym poczuciu braku zadośćuczynienia. Wy, nie druga strona. Niezależnie od tego, czy jest tego świadoma, czy nie, czy w ogóle może, bo żyje, albo już nie żyje, więc nie może. Ale Wasze emocje są w Was. I to Wy, uwalniając swoje emocje, robicie sobie dobrze. Trzymanie jakichkolwiek emocji. Mam wrażenie, że mówię do tak bardzo świadomych osób, że powiem jakiś truizm, ale powiem, bo mi przyszło. Może ktoś z Was po prostu potrzebuje tego usłyszeć. Potrzebuje to usłyszeć i potrzebuje tego. Któryś japoński mędrzec albo chiński powiedział coś takiego, że trzymając w sobie gniew, złość lub urazę, to jest tak, jakbyś piła truciznę z nadzieją, że to przeciwnik umrze. Każda niskowibracyjna emocja truje wyłącznie Was. Nie ma sensu pić trucizny.
Pamiętajcie o tym. Lepiej pić ambrozję. Nektar życia. I tego Wam bardzo życzę, kochani. Żebyście właśnie zamienili kielichy. Tak jest tutaj to powiedziane dosłownie. Ok. Jeszcze karta. Spokój. Podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się tak potrzebną troską o samego siebie. <laughs> Cudownie, Zadkielu. Bardzo jestem Ci wdzięczna za to potwierdzenie. <laughs> Takie mega, mega potwierdzenie. A wiecie, co jest jeszcze turbo ekstra potwierdzające moje poprzednie słowa? Znaczy nie moje, tylko popłynięte z przekazu. Patrzcie, tutaj jest kieliszek. <laughs> Uwielbiam po prostu te momenty. Nic dodać, nic ująć, kochani. Jeszcze, jejku, pierwszy raz mam te karty od lat, od 10 lat co najmniej. I pierwszy raz widzę to, co jest za oknem tutaj. Tutaj jest drzewo, które ma jasną korę, więc czytam, że to jest brzoza, chociaż nie ma łatek. Ale tu mam wrażenie, że jest ptak w gnieździe i to jest cudowne, bo to, wiecie, to znaczy nowy rozdział, to jest wiosna, to jest nowe życie, to jest nowa jakość. I niech to będzie jakość, która będzie tak relaksująca i tak kojąca, jak wiosenny śpiew ptaków. Tego Wam bardzo życzę, kochani. Z wdzięcznością ogromną za Was tutaj, za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Jeżeli macie ochotę, możecie postawić mi wirtualną kawkę. Link jest w opisie filmu. A jeśli byście chcieli umówić się na sesję indywidualną, to również bardzo, bardzo Was zapraszam. Mail do mnie jest również w opisie filmu. Buziaki, kochani, i widzimy się następnym razem. Pa, pa!